Cześć, witam Was bardzo serdecznie w budowaniu składu piłkarzy Argentyńczyków. Skład jest złożony z Argentyńczyków, chociaż w składzie mamy jednego Włocha. Dlatego mamy jednego Włocha, ponieważ y, najlepszy bramkarz argentyński ma overall osiemdziesiąt, a potrzebujemy dobrego bramkarza. W pierwszej czy drugiej lidze to po prostu, żeby mieć dobrego bramkarza, to jest właściwie standard. Tym bramkarzem jest Gianluigi Buffon, zawodnik Juventusu, który broni bardzo dobrze, chociaż ostatnio wrzuciłem filmik, jak mi strzelił, e, walnął, tak ręką strzelił piłkę prosto do mojej bramki, ale już go mam u siebie w drużynie od osiemnastego jedenastego, czyli od jedenastego listopada jest u mnie w drużynie, więc większość meczy to on właśnie u, u mnie broni, dwieście pięćdziesiąt jeden meczy rozegrał w moim zespole i mogę wam powiedzieć, że to jest dobry bramkarz, no tylko raz mu się zdarzyło takie coś. Linia obrony jest zbudowana z piłkarzy z, z Serie A, więc wszystko ma pełne zgranie. I pierwszy zawodnik to jest zawodnik Interu. On ma niestety, nie wiem czy niestety, czy niestety pracowitości w ataku i obronie wysokie, więc możemy się go spodziewać tu i tu. Nie wiem, czy to był zbyt dobry dobór, jeżeli chodzi, że ten zawodnik tak często lata pod pole karne przeciwnika przy trzech obrońcach, ale całkiem niezły ma tempo, jeżeli chodzi o to. Dribbling, no trosz-, troszeczkę główki słabe, osiemdziesiąt, jak na, jak na zawodnika Interu. No a za to ten zawodnik, myślę, że wspomaga tego zawodnika, bo pracowitości on ma takie, że w ataku to ma w ogóle się rzadko bardzo pojawia, a w przerzutach rożnych, a w obronie ma wysoką pracowitość. Kupiłem go za trzynaście tysięcy Team of the Season. Tak, Team of the Season, chciałem powiedzieć Team of the Year. No ale mi się nim gra całkiem spoko, chociaż dribbling ma słaby, ale to nie jest to co Kamilem Glikiem. Więc ogólnie gra się ok. A kolejny zawodnik to jest Rodriguez. Za niego już zapłaciłem trochę więcej, trzydzieści dwa i pół tysiąca, no troszeczkę niski jest, dopiero teraz przyuważyłem to. Metr siedemdziesiąt osiem, tempo też niezłe, główki no już lepsze od tamtego zawodnika. osiemdziesiąt siedem obrony, podania też całkiem spoko. Troszeczkę cena du-, duża, bo to inform, ale jeżeli ktoś to może z wersji jego trzydzieści dwa po upgrade'zie sobie go zakupić. I kolejny zawodnik to jest Perez, czyli zawodnik Benfiki Lizbona. Jego pracowitości wyglądają także średnio w ataku i wysoko w obronie. Słabsza noga cztery gwiazdki, sztuczki trzy gwiazdki, tempo to osiemdziesiąt pięć, strzelanie siedemdziesiąt siedem, podanie, więc obrona to tutaj na jego pozycji jest najważniejsze, główki też w miarę ok. Jedyne, do czego można się przyczepić do tych defensywnych pomocników, że po prostu są dosyć niscy, no ale powiem wam, że dają radę. No ale jednak, jednak są niscy, tego nie da się tego oszukać po prostu. I czasami przegrywają piłkę z wysokimi napastnikami, ale ogólnie te też są ok. Ten zawodnik ma bardzo dobre statystyki, jeżeli chodzi o rzuty wolne, o Rzuty rożne, podobne statystyki do nawet do Stevena Gerrarda czy Franka Lamparda. No i to oczywiście zawodnik Team of the Season, bo zapomniałem powiedzieć, dwadzieścia dziewięć tysięcy za niego dałem. Na ten zawodnik już wcześniej występował u mnie, grałem z nim w składzie, składem z Ligi Rosyjskiej. To był chyba pierwszy budowanie składu, jaki nagrałem. I go wspominam dosyć dobrze. To ja niestety na pozycji lewego skrzydłowego, bo jeszcze w innym składzie używam. Tutaj oczywiście jest tylko jeden napastnik, już pewnie większość z Was wie, kto to jest. To jest Ezequiel Lavezzi. Kupiłem za siedemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery gwiazdki sztuczek oraz słabsze nogi. Tempo niezłe i bardzo dobry drybling osiemdziesiąt osiem. Naprawdę tym piłkarzem można przedryblować przez całe boisko, bo świetne ma on właśnie te staty. I kolejny zawodnik Carlos Tevez. No Carlos Tevez, no to wiedziałem, że to jest dobry zawodnik, ale powiem mi, że zaskoczył mnie na plus, bo zawsze go miałem na napastniku. Tutaj na ofensywnym pomocniku powiem wam, że też całkiem nieźle sobie daje radę. Pracowitość w obronie i w ataku wysoka, więc czasem może wspomóc defensywnych pomocników, którzy też nie są zbyt niscy, którzy są dosyć niscy, on też jest niski. No ale wiadomo, jak jest ich trzech, to zawsze mogą więcej ugrać. Przewaga liczebna. Jeżeli chodzi o tempo, to osiemdziesiąt jeden. Podania też są ok, bo tutaj ważne na ofensywnego pomocnika, nawet Muriel dawał radę, a zobaczyłem tylko potem, że on ma chyba sześćdziesiąt, ale nie jestem pewien, że ma sześćdziesiąt, więc możecie sprawdzić. Jeżeli chodzi o strzelanie, to też tutaj bardzo dobre statystyki, osiemdziesiąt pięć dribbling. No i główki od czasu do czasu też strzeli, ale sporo strzeli bramek. No tutaj są rozegrane gry trzydzieści osiem i cztery bramki, ale większość to było z trainerowcami, więc z tych meczy to może było z dziesięć takich rozegranych normalnych w pierwszej lidze, więc ciężko było grać. Kolejny zawodnik to Di Maria, pracowitości w, wysoka w obronie i w ataku, więc może wspomagać tych trzech obrońców, jak jest jakiś atak pozycyjny, czy, czy coś w tym stylu, kontra. dziewięćdziesiąt tempa, siedemdziesiąt osiem strzelania, osiemdziesiąt trzy podania. Nie wiem, czemu przerzuci-, ok, już wiem, czemu przerzuciłem. No i troszeczkę słabszego cecha to słabsza noga, ale lepsza cztery gwiazdki sztuczek. Kolejny zawodnik to jest Kun Aguero, czy też Agero, nie wiem. Jedni mówi, Szpakowski mówi Aguero, jak on się nazywa? Borek. Borek mówi Agero, więc nie wiem, jak się powinno poprawnie wymawiać. Słabsza noga oraz gwiazdki sztuczek po cztery, ale ta słabsza noga, jeżeli chodzi o takie strzały zwykłe, nietechniczne, to czasem potrafi obok bramki strzelić z, z pięciu metrów, więc no to wygląda czasem cienko, jeżeli chodzi o niego, ale strzał techniczny oczywiście jak najbardziej. Przynajmniej ja miałem takie odczucie, że mi parę takich w sytuacji właśnie stuprocentowych zmarnował, kiedy było pięć metrów, nawet nie trafił w bramkę. A to jest taki bardziej typowy zawodnik na kontry, bo tutaj granie na główkę na nim to kompletnie nie ma sensu. Coś tam strzelić z główki, no ale przy metr siedemdziesiąt pięć to będzie raczej ciężko. No tutaj zawodnik, który można użyć na główkę, ale no ale raczej to nie jest taki bardziej zawodnik na, głów, na główki, tylko właśnie na grę po ziemi, bo główki ma siedemdziesiąt osiem, ale Balotelli też ma niezbyt takie podobne statystyki, jeżeli chodzi o główkowanie, też sporo właśnie strzela.
Higuain osiemdziesiąt tempa, osiemdziesiąt dziewięć strzelania, siedemdziesiąt osiem główek, Infor. Kupiłem go za osiemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt, ale tutaj y, udało mi się, bo za tyle mogę kupić Informa osiemdziesiąt pięć Higuaina, więc jakieś dwadzieścia tysięcy w mojej kieszeni y, zostanie, jeżeli oczywiście go sprzedam. No i tutaj jeszcze menadżer mamy z Argent... Nie, to jest, nie wiem, czy on gra normalnie w lidze argentyńskiej, a to ja mam go na Barclays Premier League y, menadżera. No i zapraszam Was na obejrzenie jednego meczu z skrótu meczu oraz y, potem jeszcze jakieś parę bramek, co strzeliłem tym składem. Skład przeciwnika bardzo mocny, cała linia obrony złożona z zawodników Team of the Season łącznie z bramkarzem, do tego Suarez, Aguero, Eden Hazard, Ryan Sterling oraz też Tots oraz Yaya Toure i Steven Gerrard też Tots, więc skład bardzo drogi i wydaje się, że no bardzo mocny, jeden z lepszych, jaki można zrobić w ogóle w Premier League. Już druga minuta, Gerrard tutaj strzelał, ale nasz bramkarz jeszcze powstrzymał ten strzał. Kolejna akcja, to już jest minuta dwudziesta trzecia, Suarez tutaj przy linii końcowej boiska dośrodkowanie, ale Aguero strzela i on nie jest zbyt dobrym strzelcem z główki, ale widzicie, coś tam zdziałał, chociaż tam obrońca go próbował przykryć, ale strzał oddał, więc jakaś była, jak była szansa na dobitkę, to pewnie by coś padło. Znowu strzał Gerrarda i mamy wynik po pierwszej połowie zero do zera. Jakie strzały oddawałem, ale no i nadawały się to do skrótów, bo to raczej trudno nazwać strzałami. Suarez, zobaczcie, sam na sam wychodzi i Buffon świetnie to broni. Potem jeszcze Gerrard, kolejny raz Buffon broni ten strz-, Buffon broni strzał Gerrarda, więc nawet, no, nawet Tots Gerrarda ma problem, żeby tutaj pokonać Buffona. Jedyna akcja w tym meczu, bo się zastanawiacie, że dałem, no i strzelamy bramkę, że dałem tutaj oczywiście wrzuciłem tą bramkę, że w większości broniłem, ale pokazałem wam, że nawet takim składem jak ja mam, z takim składem pierwszej lidze też można dobre wyniki osiągać. No i tutaj właśnie mój błąd, który mogłem wygrać te spotkanie i niepotrzebnie tak wjechałem w tego zawodnika. No a jeszcze był rzut karny i on oczywiście mógł, mógł przesądzić, że na przykładowo jeszcze wygramy to spotkanie. No ale Steven Gerrard podejdzie do tego rzutu karnego w tym spotkaniu, nic mu się nie udało strzelić, więc będzie szansa i no tak jednak w te nogi wjechałem tego zawodnika. No i będzie szansa, bo nie udało się w, w tym meczu. Rzuciłem się w odpowiednią stronę, ale niestety piłka się tak odbiła niefartownie, że no, że jest jeden do jednego, ale i tak mogę być zadowolony z rezultatu spotkania. Teraz zapraszam Was do obejrzenia tam parę bramek wrzuciłem, nie są jakoś super ładne, ale da radę, da radę się obejrzeć. No i tak się prezentują staty w tym spotkaniu. No i mamy kolejne punkty.